No siema, dziś pokażę Ci dziesięć fajnych skinów do dwudziestu złotych. Ceny brane są ze strony C S Float, a jeżeli nie widziałeś bądź nie widziałaś mojego poprzedniego filmu, to wyświetla się teraz w prawym górnym rogu. Zachęcam Cię jeszcze do subskrypcji mojego kanału i pozostawieniu lajka. Z góry dziękuję. Więcej Ci nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Friends, how long till that ends? It feels like forever away. Yeah, we're on, and we're on. It'll never be enough. Now we're gone and we're on our way. If I stay, if I go, it won't change this lonely road. So I guess I'll just have to wait for the feelings to fade. Oh, for the feelings to fade. Oh. If I stay, if I go, it won't change this lonely road. So I guess I'll just have to wait for the feelings to fade. For the feelings to fade. For the feelings to fade. I hope that you know I never wanted to be gold. I think it's the only way I know to be alone. Too far from heartbreak, can't feel the pain. Ain't it a shame? I think I sold my only soul. Palms are sweaty, knees unsteady. I can't see my head on straight. Heart is heavy, wasn't ready. Don't think I can see your face. Now we're just friends. How long till that ends? It feels like forever away. Yeah, we're on, and we're on. It'll never be enough. Now we're gone.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli film Ci się spodobał, zachęcam Cię do zostawienia komentarza. Możesz napisać, który skin Ci się spodobał najbardziej lub napisz propozycję na następny film. Życzę Ci miłego dnia. Mam nadzieję, że usłyszymy się w następnym filmie. Siemano.
If I stay, if I go, it won't change this lonely road. So I guess I just have to wait for the feelings to fade.